Wspaniałe humory w Elblągu. Polska wygrywa 32-31 ze Szwecją po 6 latach przerwy. Wracamy na salony.
Pewnie, że wracam. Jeszcze chyba to do nas nie do końca dochodzi. Musimy odetchnąć. Wygrałyśmy po ciężkiej walce, naprawdę ciężko dzisiaj było, ale jedziemy tam, to my tam jesteśmy.
Niektórzy mówili, że Szwedki już tutaj nie będą miały wiele do powiedzenia, ale to wciąż klasowa drużyna. Nawet po tej przebudowie dziś było ogromnie wam ciężko i drżeliśmy do ostatnich sekund o wynik.
Oczywiście bardzo dobra drużyna. Dzisiaj już wiedziały, czego się spodziewać, także postawiły nam trudne warunki, nie odpuszczały i przyjechały tutaj, no nie miały nic do stracenia. Także walczyły do końca, ale my również.
Dziś też duża dla was pomoc ze strony widowni. No gdzieś ten doping niósł was i było wiadomo w tych trudnych momentach, że ta publiczność może dać jednego gola więcej, a dziś każda bramka była na wagę złota.
Oczywiście w takich momentach, w takich meczach, kiedy jest praktycznie bramka za bramkę, publiczność, ściany dają bardzo dużo, naprawdę niosą na skrzydłach i pomagają.
Co robiłaś w grudniu 2007 roku, kiedy Polska ostatni raz grała na Mistrzostwach Świata?
Nie pamiętam, to było dawno.
Oglądałaś mecze w telewizji?
Pewnie oglądałam, ale już naprawdę przepraszam, ale nie pamiętam.
Spełniają się takie twoje marzenia, bo chyba każda piłkarka, która występuje w reprezentacji Polski, marzy o tym, żeby też pokazać się w największych turniejach, a Mistrzostwa Świata to po Igrzyskach Olimpijskich największy turniej na świecie.
Oczywiście to jest marzenie każdego sportowca, tak jak mówiłam wcześniej, jeszcze to chyba do mnie nie dochodzi, jeszcze muszę troszeczkę sobie to uświadomić, ochłonąć i wtedy będę się tak w pełni cieszyć.
Teraz chwila odpoczynku dla ciebie, jakieś wakacje, chwila oddechu, bo miałaś piekielnie ciężki ten sezon.
To był długi sezon, jeszcze nie jest skończony, jeszcze uczestniczyłam w akademickich mistrzostwach Europy w Katowicach, także do końca czerwca jesteśmy praktycznie w treningu. Wakacje mamy w lipcu, już o tym myślę.
Dziękujemy serdecznie. My też jesteśmy jeszcze w głębokim szoku, ale tym najbardziej pozytywnym.
Dziękuję bardzo.